Witam! Super Cukier Pudera to jest siódmy już odcinek serii Let's Play Minecraft. W dzisiejszym odcinku, <clears throat> przepraszam, w dzisiejszym odcinku zaczniemy już dokończać. Mm, budować, zacząć budować nasz już domek, więc będzie się trochę działo. Ja już tak pomyślałem, że już wiem na temat czego będzie konkurs. I już postanowiłem, że to będzie na sto procent. Ten konkurs będzie o tematyce dowolnej, czyli może być budowla, jakiś escape lub coś, żeby mnie po prostu zadowoliło. A wiecie, jestem wybredny. Sobie nie wiecie tego, ale jestem wybre-, wybredny w realnym życiu. Więc m-, musicie się naprawdę bardzo postarać. Czy no piętro, nie? Żeby mnie zadziwić. Więc musicie się naprawdę, jeszcze raz powiem, jeszcze musicie się na, naprawdę nastarać, bo ja byle gówna nie przyjmuję, za przeproszeniem. Więc domek już prawie kończymy. Teraz trzeba tylko dach zrobić. Klasyczny dach. Przepraszam, że tak mało serca w to wkładam, ale już chcę się od tamtej głupiej groty. Ja, wiecie co, ja już dzisiaj chcę w tym mieszkać. A potem też schodki jeszcze położę, będzie ładnie, ładnie, będzie spoko. Okej, potem będzie pyk, pyk. Kończymy. I na pewno zaraz się powinno y, przełączyć na mój ekran, no bo się wgra na YouTube. Więc już piąty odcinek będzie się teraz wgrywał. Czy szósty? Chyba piąty. Nie wiem, bo już straciłem orientację w połowie. Już tam chyba powinno wystarczyć, tylko jeszcze piasek. Przetapiać ten piasek. Okej. No wiedziałem, jak pewnie. Czekajcie, muszę te piasku wykopać. Żeby jakoś wejść do góry, bo oczywiście nie wejdę bez piasku. A dużo mam, okej. Właśnie mój brat przychodzi, więc zaraz będzie koniec odcinka, ale za pięć minut. Gdzieś tak. Więc spokojnie, sorka, że tak cicho mówię, ale mi się po prostu nie chce krzyczeć, jak tak jak zawsze, już noc sobie, ja skończyłem domek. Widzicie, jak fajny? Ale już rano to wszystko przenoszę. Jeszcze crafting boxa drugiego zrobię, żeby było. Jezu, Jezu, to się robi, to się robi. Jak ja nie lubię nocy. Aha! Zrobiliśmy, skończyliśmy nasz domek. Dobra, to jeszcze tam pójdę się przespać. I rano już zaczynamy się za gwałtowne budowle. Ale ładnie, słabe jest troszeczkę jeszcze schodki trzeba porobić, ale to wszystko w swoim czasie. Bo jeszcze mam tyle desek, a tak rzydziłem. Więc teraz mój brat wchodzi.
Jak tam w szkole?
I dobrze, i ten. Teraz się nagrywam. I będę teraz kończył już te schodki, bo już domek się zaczyna budować. I, i to już jest siódmy odcinek.
Szkoda, że tak mało ludzi na mnie ogląda, ale wiecie, życie. Czekajcie, muszę zamknąć drzwi, bo to już wkurzam. Okej, mamy to, czas, jak pójdziemy spać, to, to rano wstajemy już nie, że nie, nie ma bata, tylko przenosimy wszystko. Więc, yy, okej, nic, no, nic nas nie zjadło. Teraz creeper spadnie. Zobaczcie, czy są potwory włączone. Są potwory, a coś nie ma. A nie, są na spoko. O. Okej, teraz trzeba znowu do góry się nabić. Położyć schodki. Okej, zmarnowałem schodki. Mój brat teraz się kłóci, no bo minus dwadzieścia punktów dostał. Ciekawe za co, nie? O kurczę, no skończ, ale nie dobra, że mam deski. Myślałem, że będę musiał taki kawał gnać znowu. Będę musiał taki kawał gnać, więc... Okej. Czekajcie.
Nigdzie nie idę.
Mój brat już mnie wkurza.
Zamknij pysk.
Ty zamknij pysk.
Zamknij pysk.
Co powiedzieć? Jeszcze nic ciekawego, będzie konkurs, więc spokojnie, będzie jeszcze dużo subskrypcji, to oczywiście zrobię konkurs, ale na razie z, gift, z gift kodami jeszcze nie nagrałem.
Nagrałeś już? To nagrywaj szybciej.
Nagrywam. I więc słyszycie, sorka za siarę, ale on jest nie, niemożliwy. Ale zobaczymy, jak ty coś będziesz nagrywał.
Ja nic nie nagrywam.
Mhm. No Jezu, jeszcze deski mi zabrakło.
Ja nagrywam to bez głosu.
Taki kawał.
Zaraz będę nagrywał.
E, źle, źle. Muszę troszeczkę trochę desek zrobić, bo już... Już mi się nie chce co pięć minut latać.
Wuju! Wuju! Wujek!
No dobra, czterdzieści już na pewno powinno wystarczyć. Jak nie, to ja, to nie wiem, co zrobię. Kupę. Kupę chyba zaraz zrobię w brzuch, więc muszę trzeba dokończyć. Okej, to będzie chyba już na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Nara.